Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś rozpoczynamy kolejny rok w łowisku wrzesień. Jesteśmy w pięknym mieście Zielona Góra. Mam z Jackiem jednego gościa, ale może Jacek powiedz w ogóle, gdzie my jesteśmy tak dokładnie?
Konkretnie jesteśmy w samym centrum e, obwodu łowieckiego numer sto czterdzieści dziewięć, koła łowieckiego Leśnik Zielona Góra, gdzie akurat w tym czasie głównym łowczym i prefe-, prezesem jest jego magnifermentacja, e, dostojność, rubaszność, upojność, obfitość, obfitość, bahus.
Jego obfitość. O. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Słuchajcie, powiem wam tylko tyle. Tam, gdzie dobre żarcie, tam jestem i ja, a tam, gdzie dobry trunek, tam jest i on. Czyli mógłbym powiedzieć, e, ja jestem takim bachusem łowiectwa, obżartusem największym, który zje chyba wszystko, co jest zrobione z dziczyzny, a ten człowiek wypije wszystko, co mu, e, co mu podadzą. Czyżbym się mylił, Bachusie?
Troszkę tak, o, znaczy nie w sensie, że wszystko wypiję, co mi podadzą, ale też ja też wszystko zeżrę, zwłaszcza z dziczyzny, którą uwielbiam.
No to mam, e, mam konkurencję. Okej, Jacku, ale teraz już tak czysto, e, czysto poważnie. Jesteśmy, tak jak sam powiedziałeś, w centrum miasta e, Zielonej Góry. Mamy winobranie. Co my dzisiaj tu będziemy robić?
No będą to łowy niestandardowe. Będziemy po prostu rozmawiali z zielonogórzanami, z turystami, którzy dzisiaj się znajdują w grodzie Bachusa, na temat tego, jak postrzegają myśliwych, yy, na temat dziczyzny, czy lubią dziczyznę, czy znają dziczyznę i też tego, jak, e, postrzegają myśliwych łowiectwo.
Okej, słuchajcie, skoro dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czy zielonogórzanie e, znają się na łowiectwie, czy zielonogórzanie, czy goście, którzy przyjeżdżają do Zielonej Góry na winobranie, e, w ogóle co sądzą o e, myśliwych, to ja będę e, niestandardowy i pierwszego naszego gościa, a bardziej gospodarza tego miasta, zapytam, co bahus sądzi o myśliwych?
Co ja sądzę o myśliwych? E, moim pierwszym takim em, stwierdzeniem o myśliwych jest to, że jesteście potrzebni, jesteście po to, żeby zaprowadzać porządek w lesie i to jest y, dla mnie y, wielki szacunek dla was. E, jesteście odpowiedzialni za najlepsze mięcho, jakie pojawia się na stołach, ponieważ dziczyzna jest najpyszniejszym mięsem. No powiedz sam, no, no nie oszukujmy, no nie ściemniajmy, nie ściemniajmy, no dziczyzna rządzi.
Wie bahus, kogo pyta.
Bachusie, ja powiem tylko tyle. Pytasz, wywołujesz mnie do tablicy, powiem, potrzymaj mi piwo, potrzymaj mi wino. E, przyjacielu drogi, oczywiście, wszystko, co jest dzikie, jest najzdrowsze. Czy każdy rodzaj dziczyzny dla mnie jest fenomenalny, nie tylko jako myśliwego, ale też konsumenta. Ja, moja rodzina, moi znajomi uwielbiamy dziczyznę. E, jadłeś ostatnio coś dobrego?
O, właśnie, e, jadłem coś, co mm, zaskoczyło mnie strasznie, bo to, bo to był, bo to był schab z jelenia, stek ze schabu z jelenia, gdzie, bo to smakowało jak polędwica wołowa, a to było, a to było schabem, tak?
Z dziczyzny. I już mi ślinka kapie. Mhm. Tak.
Także e, delikatne mięso. E, Dlatego dziczyznę uwielbiam od zawsze, e, odkąd tylko pierwszy raz spróbowałem, a nie pamiętam kiedy to było, więc em, w każdej formie, e, czy w formie e, przetworzonej w takiej no, uwędzonej, czy to jest kiełbasa, e, kabanos, czy to są pasztety, czy to są, czy to są właśnie steki, e, czyli tak mniej przetworzone to mięso, e, tatary, także to...
O, tatara, uderzyłeś w stół.
<laughs>
O, takiego tatara z jelenia. Rozpoczyna się w lubuskim rykowisko. Ta takiego tatara to też bym już teraz zjadł.
No, także, y, także ta kwestia, ta kwestia e, dziczyzny, mięsa, jedzenia mięsa z dziczyzny jest dla mnie e, bardzo, bardzo, że tak powiem, ważna i bardzo, bardzo lubiana przeze mnie. Ale wracając jeszcze do myśliwych, bo o tym będziecie pytać, tak?
Dokładnie.
E, wydaje mi się, że idziecie z odważnym tematem włożenia kija w mrowisko, a jak wiemy, w lesie mrowisk nie brakuje, więc jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie wam. E, co usłyszycie, ale wiedzcie, że ja osobiście, czy jako Bachus, czy jako Marcin Wiśniewski, który na co dzień jest li tylko człowiekiem, który nosi spodnie, nie sukienkę, e, <laughs> szanuję myśliwych, szanuję, szanuję łowiectwo, e, szanuję was przez to, że e, po prostu jesteście w lesie, e, dbacie o las, dbacie o zwierzynę, dbacie o całą tą faunę i florę, która, która jest e, no, ważna, tak?
Zielonej Górze nas otacza, nie? Zieloną Górę otacza.
No Zielona Góra tak, no.
Aczkolwiek możesz przyznać, Bachusie, bo jesteś, towarzyszysz nas, nam w różnych wydarzeniach. E, odwiedzacie z prezydentem e, Januszem Kubickim nasze stoisko, z reguły na sam początek. Później oddajemy wam e, pokłon, e, rzecz jasna, w korowodzie barwnym zakończającym winobranie. Ale my tutaj nie mamy specjalnie przeciwników łowiectwa. My się nie spotykamy z czymś, z hejtem takim, który no, na, w dużych miastach, czy też e, wśród mniej świadomych ludzi wybrzmiewa. Wydaje mi się, że Zielonogórza, Zielonogórzanie, Lubuszanie są bardzo świadomym tego, że jesteśmy gospodarzami zielonych płuc polskich, tego, co się w nich znajduje, a odpowiedzialni ludzie biorą na barki gospodarkę tym, co mamy na naszym terenie.
To bardzo mnie to cieszy. No i bardzo mnie to cieszy. Tym bardziej, tym bardziej, co powiedziałeś, że, że, że no tutaj akurat tego hejtu nie ma, on się wylewa co jakiś czas gdzieś, cały czas e, pojawia się.
Pojawia się.
E, dlatego e, ja powiem krótko. Myśliwi są ok, a to, co przyniosą z lasu, jest jeszcze bardziej ok. To jest, to jest po prostu <laughs> najlepsze, co może być. No.
Słuchajcie, e, i to właśnie powiedział nam e, Bachus jako pierwszy, a ja wam powiem tyle, co powiedzą mieszkańcy Zielonej Góry, co powiedzą ludzie odwiedzający winobranie, to właśnie w dzisiejszym odcinku. A jeszcze już tak na zakończenie, e, Bachusie, jak myślisz? W tym roku obchodzimy stulecie Zjednoczonego Polskiego Łowiectwa. W skrócie można powiedzieć sto lat Polskiego Związku Łowieckiego. Jak będzie wyglądał ten przysłowiowy myśliwy za sto lat?
No ja myślę, że się w ogóle nie zmieni.
Czy macie, znaczy nie wyobrażam sobie, żeby myśliwy za sto lat e, wyglądał inaczej niż teraz, no bo czego więcej, znaczy czy, inaczej, bo mm, plącze mi się język, e,
Ma prawo, ma prawo. Bachusowi ma, pra, ma prawo plątać się język przez cały tydzień.
Bo musi. <laughs> Bo musi, ale nie, ale nie, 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 bo wydaje mi się, że chyba nie musi się zmienić za sto lat e, polski myśliwy czy e, łowczy, jak ty zawsze mnie e, e, tryka mnie, nie?
W środowisku.
Bo dla mnie myśliwy i łowczy to to samo, ale tu, tu są, tu są inne, inne, że tak powiem, hierarchia, tak, tak, ale to mówię z szacunku, e, nie, nie prześmiewczo oczywiście.
No, jest hierarchia.
Dla mnie najważniejsze jest to, żebyście cały czas byli w tym lesie. No, las za sto lat się chyba nie zmieni za bardzo.
Właśnie wszystko będzie zależało od tego, jak ewentualnie będzie się zmieniało środowisko i jaki człowiek będzie wywierał wpływ na środowisko, jaki będzie to postęp technologiczny, bo na pewne rzeczy nie mamy wpływu.
No, no tutaj wydaje mi się, tutaj wydaje mi się, że wy powinniście stać na straży tego, żeby jak najdłużej nic się nie zmieniało, nie?
No i tutaj, tutaj się zgodzę, mogę przybić pionę.
Chyba, <laughs> chyba to jest najważniejsze.
I słuchajcie, i słuchajcie, i w tym momencie znamy już opinię Bachusa, jak to wszystko ma e, wyglądać. A co powiedzą e, lubuscy e, odwiedzający Zieloną Górę, inaczej Lubuszanie odwiedzającą Zieloną Górę? To wszystko w dzisiejszym odcinku. E, żegnam Was, dziękuję Bachusie, e, dziękuję Jacku, a ja wybieram się na polowanie.
Upojności, rzecz jasna.
Upojności.
Ale też tatara.
E, Okej. A może, a może jakieś wspólne polowanko, Bachusie, razem?
Czemu nie?
No, no to słuchajcie, to wstępnie jestem...
Tylko ja słabo biegam.
E, no ale za to, Bachusie, ale za to ja celnie, ale za to ja celnie strzelam.
<laughs>
Ale jesteśmy umówieni w takim razie, w tym oto wdzianku.
Aha, no dobra, okej. O nie.
Słuchajcie, no to, no to może być, to może być naprawdę ciekawe.
<laughs>
W Vademecum Myśliwego, e, jego ekscelencja, nominencja, e, i magnifermentacja i w ogóle e, Bachus na polowaniu,
Magnifermentacja.
Na łowach.
na łowach może być zacnie. E, to co? Zaczynamy dzisiejszy odcinek. dwadzieścia procent rabatu na cały asortyment firmy Outdoor Edge. Dostępny na stronie togo kropka com kropka pl po wpisaniu kodu Vademecum dwadzieścia. Sprawdź, czy nie szukasz dobrego noża. No słuchajcie, Bachus poszedł do roboty, e, robi zdjęcia już, więc jest rozchwytywany, a ja będę tutaj podchodził i łapał ludzi i e, zobaczymy, co sądzą o, e, o myśliwych, co sądzą w ogóle o łowiectwie, więc e, będę stał tu z moim mikrofonem i widzę pierwszą osobę, która do mnie idzie. Dzień dobry, czy mogę panu zadać jedno pytanie?
Może.
E, mam takie pytanie, co sądzi pan o polskim łowiectwie, o polskich myśliwych?
Nie mogę nic powiedzieć, ja nie jestem z Polski, z Polski, z Ukrainy.
Dlaczego? A skąd pan jest? Z Ukrainy, to, ale rozumie pan, co mówię.
Tak, ja wiem, wiem.
Okej. Na Ukrainie też jest związek myśliwych. To ja zapytam tak inaczej, czy myśliwi są potrzebni?
Jest. Myszy potrzebne.
Potrzebni.
Potrzebne.
Okej, a dlaczego?
To co każdy powinien mieć Jakby swoje, ja nie wiem, jak, jak powiedzieć to.
To proszę powiedzieć po ukraińsku.
E, po- Trzeba mieć, кожне zwierzęto powinno być jakoś selekcjonowane, tak.
Selekcjonowane. Okej, dziękuję. Słuchajcie, dobra, pierwszy głos, można powiedzieć, mamy już poza Bachusem, mamy już załatwiony. Idziemy, idziemy, idziemy zaczepiać dalej. Mamy tutaj różnego rodzaju winnice, które się wystawiają. My jesteśmy blisko załuku myśliwskiego. Być może spotkamy tutaj jeszcze jakichś myśliwych, ale już za momencik, już za chwilę znajdziemy kolejną osobę. Dzień dobry. Czy mogę zadać pytanie? A jednak nie. Dzień dobry. Czy mogę zadać jedno pytanie?
Dobry, dobry.
Nie udało się, słuchajcie. No to tak jak w życiu, jak w polowaniu, nie jest łatwo, żeby, żeby stanąć i z kimś porozmawiać. A jednak może teraz. Dzień dobry, chciałbym zadać pytanie. Ucieka pani. Słuchajcie, no nie jest łatwo. Dobra, idę, idę, idę dalej. Jesteśmy, słuchajcie, koło winnicy Winny Dworek. No i dobra, spróbujemy zadać pytanie. Dzień dobry paniom. Przepraszam, mogę się wtrącić w rozmowę? Ja mam takie pytanie. Nagrywamy program i chcemy porozmawiać na temat łowiectwa. Co panie sądzą na temat łowiectwa, myślistwa? Czy w ogóle macie jakiekolwiek zdanie? Czy uważacie, czy, że myśliwi są potrzebni? Może, nie wiem, coś na temat dziczyzny? Czy jadłyście, nie jadłyście?
Nie, ja nie preferuję dziczyzny, tak.
Nie preferuje pani dziczyzny. Okej, a pani?
Ja jadłam, ale też tak niekoniecznie.
Nie jadłam, ale nie konie.
Jadłam, jadłam.
A, jadłam, jadłam.
No.
A co pani jadła?
Y, ja jadłam burger z dzika.
O, a kiedy?
Dzika, przepraszam, z jelenia. Ale z dzika jadłam kiełbasę.
Zjele... O, to super, no to nieźle. To dziadek, dziadek poluje?
Ale kiełbasa, tak. Tak.
A, czyli ma pani myśliwego w rodzinie.
Mam, mam.
To co pani sądzi o myśliwych?
Wie pan co, no nie mam zdania.
Są potrzebni czy nie są?
Nie chcę tutaj się na bubę wpakować, powiedzieć, że są i to się okaże, że, że nie.
Nie, nie, to... Aha, aha.
<laughs> Albo powiem, że nie, a, a wy, a wy uważacie, że tak.
Aha. Nie, no wolałbym odpowiedź taką prawdziwą z serca. Jak pani uważa?
No, no nie wiem, no każdy ma swoje hobby, każdy się zajmuje czym chce, no i tyle, nie?
Okej. Pani?
Nie, ja nie preferuję, jednak nie, nie jem.
Okej. No dobra, słuchajcie, mamy też, mamy też takie, mamy też mamy takie odpowiedzi, że, że panie nie są pewne, a jednak jest dziadek myśliwy, kiełbasa z dzika była jedzona, burger z jelenia, więc jest całkiem, więc jest całkiem nieźle. Słuchajcie, idziemy, idziemy dalej szlakiem, szlakiem winobrania i być może podejdziemy zaraz i znajdziemy kolejne osoby, z którymi będziemy, będziemy rozmawiać. Dzień dobry panowie, Mo- mogę zająć chwilę? Mam pytanie.
No, sekundę może pan zająć.
Dobra, skąd jesteście?
Z Krosna.
Krosno.
Z Krosna. Krosno to całkiem niedaleko Zielonej Góry. Przyjechaliście na winobranie?
Tak.
Dobra, ja mam pytanie takie. Co sądzicie na temat myśliwych?
No, ja mam takie raczej...
Mój dziadek był myśliwym i nie mam nic do nich.
Okej, w porządku. Czy uważasz, że są potrzebni?
No. No pewnie.
W porządku.
Yy, odstrzela dziki na przykład, psują pola.
Mhm.
Takie o.
Czyli jest, według ciebie myśliwy jest, przydaje się.
No moim zdaniem, no mój dziadek był moim zdaniem jest pod, przydatny, tak.
Okej, w porządku.
Ja, ja mam takie zdanie, że wszystko w ramach rozsądku, tak?
Wszystko w ramach rozsądku. A zapytam panią. Pani przyjechała tutaj z chłopakami też? Czy nie?
Nie jestem z Zielonej Góry.
Oddzielnie. A skąd pani jest? Z Zielonej Góry. Dziękuję, chłopaki. Mam pytanie.
Robię sondę, bardziej polowanie i poluję na ludzi, z którymi chciałbym porozmawiać na temat łowiectwa, myślistwa. Co sądzi pani na temat myśliwych?
Ludzie jak wszyscy, zawód jak każdy. Z umiarem, w każdym zawodzie każdy jest człowiekiem i jest antyczłowiekiem.
Okej. Okay. Mhm. Proszę powiedzieć, czy uważa pani, że to, co robią myśliwi, ma sens? Czy powinni to robić?
Powinni.
Powinni. Czyli, czyli łowiectwo jest przydatną dziedziną życia, które zwykłym mieszkańcom może się przydać.
Powinni. Zawsze było, tylko że powinni to robić humanitarnie.
Humanitarnie. Mhm. A co pani rozumie przez to pojęcie humanitarnie?
Nie powinni zabierać ze sobą dzieci, takich małych.
Mhm.
No powinni odstrzeliwać to, co faktycznie nam zagraża.
Mhm.
No, no i chyba to wszystko.
Okej. E, bardzo dziękuję. Mamy, mamy kolejne zdanie kolejnej e, e, pani, która tutaj po deptaku zielonogórskim chodzi, e, ale tu mamy kolejną trójkę ludzi, którzy, e, którzy są tutaj. Są dwie panie i pan. Dzień dobry, czy ja mogę przeszkodzić?
Tak, słucham pana.
Dzień dobry, ja prowadzę sondę, bardziej polowanie i chciałbym się dowiedzieć, co sądzą państwo o, e, o myśliwych.
Ja nie mogę się wypowiadać, bo mam ojca myśliwego.
E, to dla mnie, ja też poluję, ja też jestem myśliwym, więc e, ojciec myśliwy to chyba, to chyba dobrze, nie?
Nie, nie dobrze. Je- No, nie tolerujemy zabijania zwierząt.
Dlaczego niedobrze? Okej. Ale dlaczego? Proszę wytłumaczyć, bo ja, ja szanuję zdanie, tylko chciałbym poznać taką już opinię. Jeżeli państwo uważacie, że to jest e, złe, tak? To skąd takie podejście i dlaczego?
Że tak do końca złe to nie jest, no bo musi być jakiś odstrzał, nie? Ale żeby tak e, tylko po to, żeby sobie zjeść, to nie.
Nie można tego robić dla sportu, nie?
Mhm.
No, ani dla sportu, ani żeby sobie zjeść, nie, niestety.
Znaczy, no ja się zgadzam z państwem, że e, nie powinno się zabijać dla sportu i chyba żaden e, z myśliwych nie zabija dla sportu, e, ale jeżeli chodzi o jedzenie, to, e, to bardziej się tutaj nie zgodzę, bo jeżeli miałbym e, opowiedzieć na przykład e, ja jako myśliwy...
Ubojnia jak wygląda, ale my nie jemy mięsa.
Tak.
No.
Rozumiem. Czyli państwo w ogóle nie jecie mięsa?
Tak, bo to jest nieekologiczne.
Okej. A co, a jeżeli mogę zapytać, co jecie?
No, węglowo węglowodany.
Wino pijemy, rośliny jemy.
Okej. W porządku. E, czyli tata myśliwy, państwo nie jecie mięsa, e, szanuję jak najbardziej, e, a według pani e, z umiarem.
Tak, tak.
Okej. E, mamy kolejne e, odpowiedzi w naszym e, dzisiejszym polowaniu. Bardzo dziękuję. E, powiem państwu, powiem państwu tak, no, no dzieje się w tej Zielonej Górze. E, przeszliśmy dopiero kawałek, ale idziemy, e, idziemy dalej szlakiem e, winnych domków i e, będziemy sprawdzać, co tutaj się, e, co tutaj się dzieje. Mam na imię Piotr, chciałbym z tobą pogadać.
Tak?
Um, masz w rodzinie kogoś, kto poluje?
Nie, nie mam.
A co sądzisz na temat łowiectwa?
Y, Generalnie nie mam żadnej wyrobionej opinii, aczkolwiek y, wydaje mi się niepotrzebne trochę.
A powiedz mi, jesz yy, mięso?
Y, Tak, czasami się zdarzy.
Mhm, ale w, twoja dieta, mógłbym powiedzieć, jest bardziej oparta o, o mięso czy o warzywa?
Nie, generalnie dietę staram się mieć zbalansowaną, chcę, żeby to było jakoś równe i jakoś nie przesadzam z tym mięsem ani z warzywami.
Mhm, rozumiem. A, a czemu mówisz, że łowiectwo raczej wydaje ci się, że nie?
Znaczy, nie jest to samo łowiectwo, tylko jakby wydaje mi się, że jeśli to chodzi o w takich e, małych ilościach, to jest okej, ale w- no nie wydaje mi się, żeby to było aż tak bardzo potrzebne, patrząc na to, że mamy już obecnie różne takie miejsca, w których mięso możemy pozyskać w sposób, no, no
W sensie mówisz, że mięso można, w sensie kupić, tak? Że idziesz do sklepu i to mięso jest dostępne?
nie, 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 nie. Bardziej mi chodzi o to, że m- są miejsca, gdzie są zwierzęta specjalnie hodowane i nie wydaje mi się, że musimy specjalnie gdzieś jeździć, żeby na nie polować.
Mhm. A to ja ci opowiem taką, taką moją historię życia, jeżeli mogę. Być może, być może przekonam cię do, do pewnych racji. Opowiadam to ludziom, którzy, którzy uważają podobnie do ciebie. Kiedyś wybrałem się w jakiś dzień do jednego z supermarketów i zobaczyłem, jak pakowane jest mięso, które się przeterminowało.
Mhm.
I to mięso idzie zazwyczaj do, do utylizacji. I w tym momencie powiedziałeś, że te zwierzęta są hodowane właśnie po to, żeby je można było kupić, zjeść, skonsumować. Śmierć tych zwierząt poszła na marne, czyli ktoś je wyhodował, został spożytkowany określony czas, różnego rodzaju energia i tak dalej, i tak dalej, a potem, a potem nikt tego nie zjadł i zostało to zutylizowane. Jeżeli myśliwy idzie na polowanie, pozyskuje przysłowiowego dzika, takiego jak tutaj stoi, i zjada go w stu procentach i nic się nie marnuje. Co według ciebie jest bardziej humanitarne w tym momencie? Czy takie wyjście na polowanie i upolowanie jednego dzika i zjedzenie go w stu procentach, czy uhodowanie tysiąca świń, z czego osiemset zostanie zjedzone, a dwieście zostanie zutylizowane?
E, Wie pan, tak szczerze?
No.
E, Wydaje mi się, że no też nie mamy pewności, że każdym razem zjemy sto procent tego dzika. Wydaje mi się, że też nie jesteśmy w stanie zagwarantować tego, że za każdym razem zjemy, także e, nie wiem, jakby nie jestem w stanie tutaj się kłócić tu z panem, nie widzę, e, ale nie mam w tej chwili na odpowiedzi na to, na to pytanie.
Nie chcę się kłócić. Okej, super. Cenię sobie twoje zdanie, cenię sobie twoją wypowiedź. Bardzo dziękuję i, i nawiązując do tego, czy jestem w stanie zagospodarować tego swojego dzika w stu procentach, to odpowiem ci, odpowiem ci, że tak.
Mhm.
Zjem go w całości i oczywiście nie zjem go w jeden dzień, bo nie jestem Asterixem, który bierze, wiesz, tego dzika na przysłowiowego bicepsa, idzie do domu i go zjada, ale, ale tak ja, moja rodzina przez określony okres czasu zjemy go w stu procentach.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dziękuję, fajnie było z tobą pogadać, przybij piątkę.
Dziękuję.
Dzięki, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, mamy też, mamy też takie ciekawe rozmowy z młodymi ludźmi, którzy, którzy nie mają zdania, jednak, jednak chcą rozmawiać i chcą nabyć to zdanie. Polowanie nadal trwa, więc idziemy dalej. Słuchajcie, polowanie, polowanie trwa nadal, idziemy złapać kogoś. Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, mogę wam zadać dwa pytania?
Cześć, ja mam na imię Piotr i prowadzę kanał dla myśliwych, Vademecum Myśliwego. Chciałbym się zapytać, co sądzicie na temat myśliwych, co sądzicie na temat łowiectwa?
Eee, wie pan co, no to jest dosyć duży temat, bo teraz tak, część ludzi uważa myśliwych za morderców.
E, e, zgadza się.
Jeżeli to służy utrzymaniu pewnej, pewnego poziomu populacji, to jest jak najbardziej. Ale też się spotkałem, mój ojciec miał kiedyś znajomego, który rzeczywiście chodził i traktował to jako mordowanie tych zwierząt.
Okej. E, Jakie jest wasze zdanie?
Ale w jakim sensie?
No w takim właśnie, co ty e, uważasz na temat myśliwych?
Jeżeli robią to w ten sposób, żeby utrzymać tą całą hierarchię, to jak najbardziej.
Okej, no i, i takie też jest.
Tak samo jeżeli chodzi o ubój chorych zwierząt, to też jak najbardziej.
Okej.
Ja takie same zdanie mam.
Okej. E, Dzięki, to bardzo ciekawe, co powiedziałeś. E, kolejni, kolejni ludzie, którzy...
Paweł, nagrywani jesteśmy.
Tak, jesteście nagrywani, jesteście nagrywani jak najbardziej cały czas, tak. Utrwalamy to, co, co rozmawiamy. E, dziękuję bardzo, zatem idziemy dalej, polowanie trwa dalej. E, szukamy kolejnych osób, które odpowiedzą nam e, na te dwa pytania. Polowanie trwa dalej, idziemy pod, pod domki winiarskie, gdzie najwięcej osób jest, bo jesteśmy w końcu na winobraniu. Dzień dobry, nazywam się Piotr, jestem z kanału Vademecum Myśliwego. Chciałbym zadać pytanie, co sądzicie Państwo o łowiectwie?
No my łowiectwa nie uznajemy w ogóle zabijania zwierząt, nie? Raczej, raczej bezkrwawe łowy, nie? Fotografia, takie sprawy nas interesują, nie?
Okej, czyli myśliwi według Pana są...
No myśliwi, no ich sprawa jest, ale wciąganie w to dzieci, no to już jest całkiem odmienny temat, nie? Także ja, no bo się nie, nie będę wypowiadał, bo zarzynanie dzieci na, na widoku dzieci zwierząt, no to już jest mas- masakryczne i karygodne, nie? Tak mi się wydaje, nie? Nie wiem jak...
Rozumiem, czyli jeżeli, jeżeli dopytam, doprecyzuję, jest Pan przeciwny temu, żeby myśliwi polowali?
Oczywiście przeciwny.
Pani?
Nie wypowiadam się, przepraszam.
Okej, w porządku, rozumiem. E, Okej, no mamy też, e, mamy też zdanie e, osób takich, szanujemy to zdanie, więc e, my idziemy zatem polować dalej i szukamy kolejnych odpowiedzi. E, bardzo dziękujemy.
Jesteśmy z Wolsztyna. Dziękujemy za, za, za możliwość wypowiedzenia.
Dzięki, do zobaczenia. Miłego winobrania. No i co, to jeszcze, e, jeszcze może z e, dwie, trzy osoby spróbujemy złapać i, e, no i będziemy zmierzać ku końcowi, bo robi się już taka godzina, zachód słońca, a więc polujemy dziś tylko i wyłącznie do zmierzchu. Dzień dobry. Czy mogę zadać dwa pytania?
Proszę.
To pierwsze będzie, jak winobranie?
Myślę, że dobrze, jak zawsze, jak co roku. <chuckles>
Jak co roku. A teraz drugie pytanie.
Mhm.
Co sądzi Pani na temat myśliwych, na temat łowiectwa?
Uuu, i tutaj będzie ciężko, chyba nie mam zdania, ponieważ nie znam się na tym, więc nie chciałabym tutaj oszukać swoją opinią, teorią na ten temat.
A, rozumiem, czyli nie zna pani żadnego myśliwego, nie wie pani, czym zajmują się myśliwi?
Nie, nie. No, <laughs> czym zajmuję się, to myślę, że wiem, natomiast nie interesuję się tym w żaden sposób.
Okej, czyli zdania pani na temat łowiectwa e, nie ma.
Nie, nie mam.
Okej, e, słuchajcie, są też osoby, które nie mają zdania. E, właśnie może warto wtedy z takimi osobami porozmawiać na temat łowiectwa i wytłumaczyć, na czym ma łowiectwo polegać. E, bardzo dziękuję, my idziemy dalej polować. Do zobaczenia.
Dziękujemy ślicznie, wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, czy mogę zadać dwa pytania?
Dzień dobry, proszę bardzo.
Dzień dobry, ja nazywam się Piotr, jestem z kanału Vademecum Myśliwego. Chciałbym zapytać, e, pierwsze pytanie, czy myśliwi są potrzebni?
Pewnie, że potrzebnie. A, a skąd dziczyznę weźmiemy, żeby zjeść dobrego coś?
Dlaczego? O, okej, w porządku. E, to drugie pytanie zadam. Czy to, co robią myśliwi, e, robią dobrze?
No zależy. Jeżeli według przepisów, to dobrze, a jeżeli kusują, no to <laughs>
To robią to kłusownicy, a nie myśliwi. E, okej, e, bardzo dziękuję. A jesteście zielonogórzaninami, czy przyjechaliście?
tak, tak, Zielonej Góry.
Jesteście z Zielonej Góry. W porządku, to też e, cenna dla nas e, uwaga. E, dziękuję, idziemy dalej. Są opinie też e, takie, że jeżeli robią to dobrze, to, to dobrze, że robią. Dzień dobry. Mogę zadać dwa pytania? Oj nie, pani, pani, pani uciekła, chłopaki. Dobra, poczekajcie, poczekajcie, nie odchodźcie. E, słuchajcie, mam dwa pytania. Pytania e, przewrotne, e, może dla was, a może nie. Chciałbym porozmawiać z wami na temat łowiectwa. Czy wiecie, na czym polega łowiectwo?
Zależy, czy chodzi o ryby, czy chodzi o myślistwo.
Chodzi o myślistwo.
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Nie macie pojęcia. A co sądzicie w ogóle na temat myśliwych?
Wydaje mi się, że są potrzebni, bo jeżeli chodzi o odłowy i inne takie rzeczy, to jak najbardziej tak. Dziczyzny też na rynku brakuje, więc myślę, że jak najbardziej.
Okej, a twoje zdanie?
No muszą dbać o populację lisów, saren i tak dalej, więc uważam, że łowiectwo jest ok- okej, jak najbardziej.
W porządku. Jesteście z Zielonej Góry?
Nie.
Skąd?
Poznań.
Poznań. Zatem to jest opinia gości z Wielkopolski, czyli z krainy podziemnej pomarańczy. My idziemy, my idziemy dalej. Dzięki za dzisiejszą rozmowę. Trzymajcie się, cześć. Wszystkiego dobrego. Dzień dobry, cześć, ja jestem Piotr, jestem z kanału Vademecum Myśliwego. Chciałbym was, wam zadać dwa pytania dotyczące łowiectwa. Co wy na to?
Śmiało.
Śmiało. Co sądzicie na temat myśliwych?
Y, Ja nie mam nic przeciwko, bo ja znam myśliwych, pochodzę z Żagania, a dokładnie z Bożnowa koło Żagania. To jest taka wioska, gdzie większość mojej rodziny tym się zajmowała i nadal się zajmuje, więc y, no dla mnie to jest okej.
Czyli łowiectwo nie jest ci obce.
Nie jest.
A tobie?
No ja nie mam znajomych żadnych z łowiectwem związanych. Mam e, kolegę ze strzelectwem związanego, ale bardziej sportowym, ale myśliwych to nie bardzo, nie znam nikogo.
Okej, no to w tym momencie moje drugie pytanie będzie tendencyjne. E, czy uważasz, że to, co robią myśliwi, tak e, powinni robić dalej? Czy to jest dobre?
Tak i nie. Moja odpowiedź nie będzie standardowa, bo to zależy od tego, czy ktoś robi to z czystej satysfakcji i zabija zwierzęta masowo, czy ktoś robi to dlatego, że no, jest myśliwym z prawdziwego zdarzenia, czasami zabije jakiegoś dzika, który robi na przetwory, czy też inne zwierzę, ale tak dla samej satysfakcji zabijanie i zostawianie zwierzęcia, czy tam postrzelenie, żeby konał, to nie.
Okej, okay. Super, bardzo dziękuję za waszą, za waszą wypowiedź. Polowanie trwa dalej, my idziemy dalej. Miłego winobrania, cześć, Daszbur.
Wzajemnie.
Dzień dobry paniom, czy możemy zadać dwa pytania?
Tak.
Tak. Ja się nazywam Piotr, jestem z kanału Vademecum Myśliwego. Chciałbym zadać pytanie dotyczące myśliwych. Co pani sądzi o myśliwych?
No to jest bardzo trudne pytanie.
No, no, no dobrze, więc odpowiadajmy.
Kontrowersyjne dosyć. No nie pochwalam ogólnie sportu takiego jak myślistwo. Jeżeli chodzi o sport.
Ja chciałbym tu sprostować, myślistwo nie jest sportem.
Tak, ale niektórzy traktują to typowo jako hobby i sport. Jeżeli chodzi o regulację i dbanie jednak o zdrowie zwierzyny, no to uważam, że ktoś to powinien kontrolować, więc tak. Ale jeżeli chodzi o traktowanie tego typowo sportowo, zabieranie dzieci i coś w rodzaju po prostu tylko i wyłącznie rozrywki, to no, no oczywiście nie.
Okej, czyli mamy też kolejną odpowiedź, że jeżeli myśliwi w ramach selekcji, tak, a jeżeli tylko i wyłącznie w ramach, nie wiem, zabijania dla zabijania, to chyba raczej nikt tak nie poluje, no ale takie jest pani zdanie.
Takie osoby. Niestety znam.
Słuchajcie, no i nadszedł ten czas, żeby zakończyć nasze dzisiejsze polowanie. E, jesteśmy w zaułku myśliwskim. E, obeszliśmy, mógłbym powiedzieć, e, ratusz dookoła kilka razy. Spotkaliśmy, e, spotkaliśmy wiele osób, niektóre chciały rozmawiać z nami, niektóre z nami nie chciały rozmawiać. Jednak w całości mógłbym powiedzieć, że opinia o tym, co robią myśliwi, czyli o tym, e, co robimy, była naprawdę e, pozytywna. E, ludzie, mieszkańcy Zielonej Góry, mieszkańcy okoli- okolicznych miejscowości odbierają nas dobrze. Były też opinie niepochlebne dla nas, dla myśliwych, ale takie opinie też są. Były też, były też osoby, które nie miały zdania i myślę, że e, to właśnie do takich osób powinniśmy kierować nasz przekaz, żeby e, tłumaczyć tym ludziom, na czym polega łowiectwo, bo e, myślę, że warto. Warto przekonywać jeszcze tych, którzy są nieprzekonani. E, z Deptaka Zielonogórskiego pozdrawiał Piotr Bogdanowicz. E, Daszbur, do zobaczenia. Cześć.